W programie Dobry wieczór Polsko, Adamina Sajkowska.
I Grzegorz Jankowski.
A teraz o zmianie czasu i przesileniu wiosennym, które przyszło wraz z nadejściem wiosny.
No właśnie, obiecuję, że nie będę krzyczeć, bo mi żona wysłała SMS-a, nie krzycz tyle, to nie będę już w takim razie tak.
A ja pozdrawiam żonę.
Pozdrawiam też, drodzy i kochani widzowie. Zmiana czasu, która czeka nas tej nocy, moim zdaniem jest absolutnie i kompletnie bez sensu. Pewnie uważacie tak samo. Niestety nie udało się w Europie wypracować konsensusu, na bazie którego każdy kraj mógłby sobie zmieniać sam ten czas. No i właśnie, po tym będziemy porozmawiali za chwilę. Porozmawiamy też o sprawach zdrowotnych, o zdrowiu, generalnie o zdrowiu, o dietach. Czy na przykład fajna i ciekawa i taka zdrowa dla nas jest taka dieta, która mówi na przykład, że nie powinien się jeść mięsa albo nawet w ogóle weganizm całkowity. O tym między innymi będziemy rozmawiali, ale najpierw fantastyczny felieton.
Fizycy kwantowi twierdzą, że czas można spowolnić, a nawet zatrzymać. Tyle, że trzeba by się poruszać z prędkościami bliskimi prędkości światła. Ale że czasu cofnąć się nie da, to wiemy z filmu Jancio Wodnik. Bo i czasu nie cofamy, a po prostu przestawiamy zegary. Tym razem akurat godzinę do przodu, czyli tak jakby go przyspieszamy. Pierwszy raz czas letni podczas I wojny światowej wprowadzili Niemcy i ich sojusznicy, również na terenach okupowanej Polski. Chodziło o to, żeby ludność nie marnowała paliw potrzebnych do produkcji wojennej i pracowała przy świetle dziennym. Potem było z tym różnie. Raz mieliśmy czas letni, a raz nie. Ale zasadniczo od 1957 roku latem wstajemy godzinę wcześniej. Czas pokazał, że zmiana czasu ma i wady, i zalety. W jednych krajach czy Stanach w USA zużycie prądu spadało, a w innych rosło. Kierowcy lepiej jeździli przy świetle dziennym, za to zwiększyła się liczba zgonów na skutek chorób spowodowanych krótszym snem. Zmiana czasu to także problem logistyczny dla transportu, zwłaszcza kolejarzy, informatyków czy banków, co pociąga za sobą koszty. Przeprowadzona w 2018 roku przez Unię Europejską internetowa ankieta wykazała, że ludzie nie chcą zmian czasu. Potem Europarlament zatwierdził plan zniesienia przestawiania zegarów i wezwał poszczególne kraje do wprowadzenia zmian prawnych. W Polsce rozporządzenie o zmianie czasu będzie obowiązywać co najmniej do roku 2026. Chiny na przykład nie zmieniają czasu. Co więcej, choć rozciągają się na co najmniej 4 strefy czasowe, to na całym obszarze państwa środka obowiązuje czas pekiński, co sprawia, że na zachodnich krańcach tego kraju o godzinie 10 jest jeszcze całkiem ciemno. Pamiętajmy, że czas to pieniądz. Doszły nas informacje, że w niektórych firmach, gdzie pracownicy pracują na stawkę godzinową, ci, którzy będą pracować w nocy z soboty na niedzielę, zarobią odpowiednio mniej.
A teraz w studiu nasz gość, dr Michał Mularczyk, dietetyk. Dobry wieczór, dziękujemy za przyjęcie zaproszenia. A wcześniej chciałabym powiedzieć o komentarzach, które licznie czytam pod urywkami z naszych programów i przeczytałam taki. Ja bym chciał tylko zapytać, czemu ta pani, czyli ja, ma jabłko Adama? Odpowiedział pan, że jestem nowej generacji. Drogi panie, nie jestem nowej generacji, a to, co pan widzi, to nie jabłko Adama, a guz, który mam na tarczycy i dopóki go nie usunę, to będzie pan oglądał mnie i mojego towarzysza. A ja, korzystając z okazji, że mamy w studiu dietetyka, od razu przejdę do tego, w jaki sposób Pracować nad dietą, żeby tą tarczycę ochronić przed chorobami.
Ale prywata.
W większości przypadków <clears throat> brakuje nam, znaczy w ogóle w Polsce mam mało selenu i brak selenu jakby odpowiada za większą część chorób tarczycy. W związku z tym trzeba się zastanowić, czy nie jemy za mało ryb na przykład. Generalnie ryby, które są dostępne w sklepie, <clears throat> te mrożone, to nie jest dobry <laughs> towar. W związku z tym te ryby dobre są bardzo drogie te surowe. W związku z tym niestety suplementacja, tabletki i tak dalej. W związku z tym dieta ciężko będzie, natomiast rzeczywiście selen w tabletkach jest dość popularny, a osoby z tarczycą wiedzą, że selen to ich jeden z największych przyjaciół.
Kiedy Sławek czytał ten felieton, mówił, że zmiana czasu, bo do niej teraz wracamy, mówił, ma swoje wady i zalety. Pan aż się podniósł z fotelu i mówi, nie ma żadnych zalet.
No, próbowałem znaleźć, tu długo szukałem, szukałem, znalazłem jedną wątpliwą, <laughs> to znaczy chwali się, że jak będziemy wracać z pracy zmęczeni w poniedziałek po zmianie czasu, to jest mniej wypadków, bo jest jaśniej. O ile do tej pracy dojedziemy, dlatego że najpierw rano, jak wstaniemy, to to słońce znowu się obniżyło, znaczy obniżyło, ono jest normalnie, ale coś nam zmienił czas, w związku z tym jest niżej o tej godzinie i nas znowu oślepia, w związku z tym jest więcej wypadków rano. No jeżeli ktoś już dojedzie do tej pracy, to pewnie się cieszy, ale nie wiem, czy do niej w ogóle...
Ale faktycznie zmiana czasu wpływa na to, że ja źle funkcjonuję?
No, oczywiście. I to jest zarówno ta jesienna, co była przed nami, nam się wydaje, a jest fajnie, bo wyśpię się. Nie, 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 drodzy Państwo. Może i się wyśpicie raz, natomiast generalnie, ponieważ wcześniej się robi ciemniej, niestety mamy dużo więcej depresji. W Danii, to były badania z Danii chyba tak, <clears throat> tam okazało się, że ilość nowych epizodów nowej depresji lub jakby tak odnowienie starej depresji, jakby tak wejście w kolejne fazę depresji, to jest około 10% wszystkich epizodów depresji. To jest bardzo dużo.
Na ten jesienna zmiana, tak?
Tak, to jesienna. Ta letnia, ponieważ jest deprywacja snu, no to mamy zmiany, że tak powiem, no niewyspani jesteśmy. Zobaczmy jedną rzecz, że człowiek i myśli, czy ja się jutro wyśpię, już ma stresa.
Ja mam straszne, miałem spotkanie, no.
A jak wyregulować dobowy rytm organizmu, żeby faktycznie wejść łagodniej w tą zmianę czasu?
Nie da się.
Dlaczego?
30 na dziewiątą do pracy.
No ale a może poprzez sen, który będzie wyregulowany, poprzez odpowiednią przerwę między posiłkami.
Znaczy nie no, <clears throat> to się reguluje, znaczy nie no, jeżeli, gdybyśmy to robili wcześniej, miesiąc wcześniej, gdybyśmy to robili, no to by się dało tak powoli. W ogóle my powinniśmy chodzić spać około godziny, powiedzmy, no 10. Wiem, że to no my zaraz, my stąd wyjdziemy o
Wieczór?
A ja tak chodzę spać, a ty nie?
10, prawda?
Nie, ja o 2 w nocy chodzę.
<clears throat> No to...
Uuu, to ile ty śpisz i o której się budzisz?
No, pan doktor. <laughs>
<laughs> Proszę inne pytanie, tak?
<laughs> Masz problemy ze snem? Szkoda ci życia po prostu na sen.
Nie, czytam. Nie, ja wtedy czytam akurat. Ja wtedy czytam, bo to jest akurat taki czas, kiedy można spokojnie spędzić sam czas sam ze sobą. Ale wracamy do pana doktora.
Jak byłem a propos tego snu, jak byłem na studiach, mój brat się wtedy uczył grać na skrzypcach. Teraz przyjemnie go posłuchać, ale wtedy nie było to przyjemne, w związku z tym mogłem się uczyć wieczorem. I tak myślałem, że ten wieczór to jest dobra pora, bo cisza, spokój. Ale jak kiedyś byłem bardzo zmęczony, nie byłem w stanie się pouczyć, myślę, wstanę rano i poczytam sobie może coś rano. Te 3 godziny wcześniej wstanę. Oczywiście budzik zadzwonił Został zbesztany. I się co okazało, że ja przez godzinę rano zrobiłem tyle, ile planowałem wczoraj wieczorem. W związku z tym lepiej wstać rano, bo człowiek ma dużo lepszy umysł. Znaczy, <clears throat> jest część sówek,
Nie potwierdzam!
A ile powinniśmy spać?
ale ich jest dużo mniej niż...
A ile powinniśmy spać?
Słucham?
8 godzin?
No to jest 7-8 godzin rzeczywiście, bo problem jest taki, że robi się dużo badań rzeczywiście i te mi się nie podobają, bo im mamy większą deprywację snu, czyli zaburzenia, czy późno chodzimy, czy pracujemy na zmiany, czy mamy takie wariactwa jak zmiana czasu, to rośnie ilość chorób. Na przykład przy tej zmianie teraz wiosennej mamy ilość zawałów w poniedziałek, nawet Amerykanie ocenili, w poniedziałek po zmianie czasu jest nawet 20%, 24% chyba większa niż w każdy inny poniedziałek w roku, tak?
A co z tymi, co na przykład śpią dłużej, powyżej 8 godzin i wstają i mówią, jestem zmęczony, boli mnie wszystko.
To będzie na przykład tak, jest zespół pikwikowski, czyli obszerny mężczyzna albo kobieta ma zaburzenia, że tak powiem, usadłowienia, jeżeli tak można powiedzieć, gardła, no i chrapie, ma bezdechy nocne i rzeczywiście ile by nie spał, będzie zmęczony. Może to jest też u osób szczupłych też może być taka konstrukcja nosogardła i w tym momencie trzeba pójść do laryngologa, żeby ocenił, zobaczył, czy to jest przyczyna anatomiczna, czy jakaś inna, tak? Hormony, tarczyca, prawda, o którejśmy zaczęli, też może być.
O, ja wiem, co to znaczy, tak.
Także jest tych przyczyn jest troszkę i no to po prostu trzeba, jeżeli coś takiego występuje, trzeba zacząć się diagnozować. Kolejna rzecz, to co pan redaktor powiedział o tym późnym chodzeniu spać. W pewnym momencie tak, późno chodzimy spać, rano wstajemy, kawa, kortyzol do góry nas podnosi, a nasze nadnercza, że tak powiem, wydzielają te hormony i powoli zaczynają się wykańczać, niestety. I potem piję sobie kawę wieczorem, ona na mnie nie działa. Jest to jeden z ważniejszych sygnałów, że mamy wykończone nadnercza. W związku z tym nie trzeba się cieszyć, że ja wokół na kawę nie reaguję, tylko zacząć <clears throat> się diagnozować.
Nie, na mnie kawa działa.
A to dobrze, ale ja mówię już, to teraz działa, <laughs> zobaczymy, co będzie za parę lat.
A od czego powinniśmy zacząć dzień? Od wypicia na przykład, nie wiem, wody z cytryną?
Od gimnastyki.
Od gimnastyki, tak jak mówi Grzegorz? Już widzę, jak ćwiczysz z rana.
Woda z cytryną, proszę bardzo. Gimnastyka też, to jest w ogóle woda z solą, że tak powiem, ta kranowa ma mało jonów, jak najbardziej, to jest fantastyczna rzecz, tak?
Suplementacja?
Suplementacja. Rano witamina B, jeżeli już mam się suplementować, bo coraz więcej osób ma, przynajmniej w Europie, niedobory, że tak powiem, możliwości metylowania witamin z grupy B. Bez metylacji mamy różne choroby. W związku z tym no już 40% się ocenia, czyli witamina B rano.
Bo my mówiliśmy, w poprzednim programie mówiliśmy o tym, że Polacy są uzależnieni od suplementów, od leków i że faktycznie ich nadużywają. Czy widzi pan to zjawisko?
Jest to zjawisko, bo robią to głupio. <clears throat> Ale z drugiej strony, gdybyście mnie teraz wysłali 50 lat wstecz, ja bym poszedł, no powiedzmy 50,5 roku, ja bym poszedł do sadu, zerwał jabłuszko z krzaka i wrócił tutaj, a wy byście mi dali drugie, też zerwane prosto, powiedzmy, no tam w marcu to słabo, ale powiedzmy, gdyby to był, powiedzmy, czerwiec, czy lipiec, sierpień powiedzmy. I ja biorę te dwa jabłka i oddaję do laboratorium. W laboratorium mówią, to jest jabłko sprzed 50 lat, a to jest z dzisiaj.
Dlatego, że już robiono <clears throat> wiele razy badania od 80 któregoś roku, już wtedy zauważono pewne zmiany. Zawartość witamin i minerałów jest coraz niższa. To są spadki rzędu, mówię, <clears throat> minerały i witaminy, rzędu 60-80%.
W czym? W czym zawarte?
W żywieniu?
W żywieniu, czyli to jest w momencie zerwania jabłuszka z krzaka.
W żywności.
Potem mamy przerobienie go, mrożenie, gotowanie i tak dalej, mamy kolejne straty. W związku z tym, stąd w ten sposób patrząc, jest to rozsądne, ale ludzie niestety... Ostatnio miałem właśnie przypadki selenozy, czyli nadmiernej ilości selenu, bo wybrałem preparat na piękne paznokcie, na piękne włosy, na odporność, multivitaminę i coś tam. Ja liczę, liczę, pani kochana, to jest 600 mikrogramów selenu, to jest po prostu półtora raza powyżej dawki maksymalnej, w związku z tym hola, hola, prawda? W związku z tym no, rzeczywiście można zrobić sobie krzywdę, tak samo z cynkiem. Może nie jest tak duże, nie ma tylu złych rzeczy, ale one są na przykład szybciej i niestety my robimy głupoty, tak? Przewitaminizujemy się, bo myślimy, że jak będzie za dużo, to będzie dobrze. Nie, to nie będzie dobrze.
Panie doktorze, czyli rano witamina B, co jeszcze?
No jeżeli mamy na przednowiu, no witamina D bezwzględnie.
Witamina D?
Tylko teraz tak, no zalecane dawki to są oficjalne, zgodnie z książką, to jest 1000-2000 jednostek, tak? No dobrze, przychodzi do mnie pacjent powiedzmy we wrześniu, doktorze, chciałbym schudźć, chciałbym coś tam parę rzeczy zrobić. Mówię, schudź, bardzo ładny wyraz, uwielbiam go. No ale, no wiem, no ale tak pacjenci
Schudnąć.
Huść mówią.
mówią. <coughs> Zjeść, by chuść, tak?
Ty huśtasz?
<laughs> I ja mówię, dobrze, to sprawdźcie, między innymi witamina D to jest jedna z ważniejszych rzeczy, które sprawdzam. No i koło podłogi jest ten albo poniżej, prawda? No i zgodnie z...
To prawda, że cały rok trzeba suplementować witaminę D?
Niestety, no, witamina D jest produkowana w skórze dzięki UVB. To jest taka część promieniowania słonecznego, która jest taka dość łatwo odbijalna od naszej atmosfery. W związku z tym, żeby się z witaminę, bo witamina D tak naprawdę jest hormonem, tylko zimą jest witaminą bardziej, a latem bardziej hormonem. I tak mniej więcej dopiero od kwietnia nie odbija się ta UVB od atmosfery, wchodzi w skórę i wytwarza tąże witaminę.
To ile tych jednostek?
Moment tylko między godziną 11 a 14.
Mhm.
A wtedy siedzimy w pracy, w związku z tym poszło. Ile jednostek? Powiem z doświadczenia, no ja muszę zrobić zgodnie tak, jak nas wymagają. 1000 daje panu, panie redaktorze, o, za miesiąc za mało, 2000, 4, 8. I gdybym robił w ten sposób, to dochodzimy z pacjentem do 10, 12, 14 tysięcy i dopiero oni zaczynają wchodzić te przedziały, które tak naprawdę...
14 tysięcy dziennie?
U mnie pacjenci, przeciętny facet to jest około 12, 15, 16 tysięcy bierze, żeby osiągnąć takie zalecane minimum. Przeciętna kobieta, mówię o takich powiedzmy tych obszernych, tak, o tych grubastych.
To całą butelkę tych witamin weź?
Nie, są preparaty, które mają dużo więcej i można znaleźć. W związku z tym, tak, 4 i więcej.
To znaczy więcej niż 2000 jednostek?
W związku z tym naprawdę i to robimy pod kontrolą i to są, dochodzimy do ilości 10 tysięcy więcej.
A nasz widz może tak sobie jutro wziąć tak te 16 tysięcy.
Najpierw sprawdzić.
Tak po prostu?
Bo jest parę procent, znaczy parę procent, które ma dobre stężenie, to jest około 7-10%, które nie potrzebuje aż takiej ilości.
A to można przedawkować?
Można, znaczy trudno, ale można, jest to bardzo trudne, a część, właśnie jest taka niewielka grupa osób, która ma jakby tak nietolerancję suplementacji mają rzeczywiście łatwo im wejść, ale to jest naprawdę, to jest poniżej procenta znacznie, no ale są, w związku z tym ja mogę powiedzieć, proszę państwa, róbcie tak czy tak, prawda? Sprawdźcie stężenie i dopiero wtedy róbcie.
A to jeszcze, ja jeszcze koniecznie chcę zapytać o taką nową modę, która jest, żeby jeść coś zielonego, najlepiej sałatę, przed każdym jednym posiłkiem. Coś zielonego, koniecznie.
Taka moda teraz jest, tak?
Teraz jest taka moda.
To można zielony...
Insulinowa królowa!
Czego to ludzie nie wymyślą?
Wiesz nawet, że jest taka pani jak insulinowa królowa, która mówi o tym, że żeby faktycznie tych skoków dużych nie było, to trzeba zjeść najpierw coś zielonego, najlepiej właśnie sałatę. Nie próbowałeś?
<laughs> Panie doktorze, nie w życiu.
Znaczy może być zielony talerz, nie wiem, no. Jedzmy te rzeczy, które nie podnoszą nam stężenia glukozy we krwi.
Czyli?
Na śniadanie białko z tłuszczem. Jajka.
Jajko z tłuszczem?
Sadzone. Znaczy nie wiem, białko z tłuszczem.
A na smalczyku mogę sobie posadzić takie jajko?
No, a na czym innym smażyć?
No nie, przecież to jest zło wcielony ten smalec.
Który? Gdzie? Albo nie słyszałem.
No bo ze skwarkami to tłuszcz, no to pan nie wiedział?
No tak, nasycony się nie pali. Masło klarowane, smalec to są fantastyczne do smażenia, właściwie jedyne
A oliwa? Z oliwek?
od biedy, ale smażyła pani kiedyś jajko na oliwie?
No nie smażyłam jajka na oliwie, ale nie smażyłam też jajka na smalcu, przyznam szczerze.
Nie.
To na maśle klarowanym.
Genialne są, genialne są.
W porównaniu do schabowego, które robię na smalcu.
Adamina, genialne. Smalec to palce lizać.
I tam jest witamina D.
Tak?
Tak, może nie jest tak dużo, jakbyśmy chcieli, ale tam w łyżce jest koło 100 jednostek, także tak łyżka
No ale też, ale z jajkami nie trzeba uważać?
Dobra.
Na co?
Przez cholesterol?
Oj, to jest na pół godziny <laughs> rozmowy.
No ale to trzeba czy nie trzeba?
No pewnie znajdziemy jakieś 2-3% osób, które będą miały jakieś zaburzenia lipidowe.
Czy mogę jeść 3 jajka dziennie rano na śniadanie?
O, powiedzmy.
Powiem inaczej, przeciętny Kowalski, <clears throat> czy Jankowski pewnie, 5 jajek, żółtek, 5 jest nam potrzebnych, żeby uzupełnić braki chociażby fosfolipidów.
5 dziennie?
Tak. To jest ilość, którą 4-5, drobna kobieta 4 powiedzmy, <clears throat> facet taki, no, ten, no może 3 to minimalnie, ale
Gdzie ja bym zjadła 4 jajka czy 4 żółtka?
Nie, 5 to zjem, tak.
mówię o zawartości fosfolipidów, tak? Mówię, nie, jajka nie, żółtka. Tylko żeby żółtka były, żeby nie podgrzane.
Dobra. Śniadanie już wiemy. Obiad?
Kawał mięcha z warzywami.
A ryba?
Nie, no mówią, że mnie raz w tygodniu tylko.
No to codziennie raz w tygodniu wyjdzie. Znaczy to też jest...
<laughs> Codziennie raz w tygodniu, <laughs> świetne.
Jest tak. Jeżeli weźmiemy, co byśmy nie wzięli, warzywa, nabiał, mięso i podgrzejemy za mocno, to wszystko będzie rakotwórcze. Jak ja czytam o cholesterolu i pisma o białku. Nie jedz mięsa, bo to rakotwórcze, szczególnie czerwone i tak dalej. No i jak to się napisany ten artykuł, tak się zaczyna rozpływać w pewnym momencie, bo się okazuje, że wszyscy mówią o tym mięsie przerobionym zanadto, czy o wędlinach, o smażonym, o pieczonym. Ja jem mięcho codziennie, ale mam wolnowar i powiem szczerze, nawet mamy dwa w domu i one chodzą non-stop.
Ale ja wychodząc na program zostawiłem indyczkę w piekarniku. Jest na 195 stopni.
No, 195 stopni.
Źle? No?
No, trochę wysoko.
Źle?
No, niestety część rzeczy tam się zniszczy.
Ale będzie rakotwórcze, czy nie wtedy?
To znaczy co?
Znaczy to obróbka powyżej 120 stopni jest, można powiedzieć, czegokolwiek. <clears throat> Zaczyna wchodzić w rakotwórczość, o 140 to już jest bank.
Lepiej gotować na parze czy smażyć?
Na parze nie, bo jest 120 stopni i więcej, koło tyle.
Naprawdę? Gotowanie na parze ciach, ciach?
No tak.
Rakotwórcze się robi?
Wolnowar to jest do 100 stopni.
Wolnowar.
Przecież u mnie w domu się robi na parze.
U mnie też.
No to pogadać z żoną.
No ale jak inaczej na przykład szparagi niż na parze?
Ulala.
We wodzie. Są takie garnki nawet specjalne do gotowania szparagów. Krótko gotować i tyle. Na przykład ja nie jestem fanem akurat szparagów, natomiast ja jestem fanem
No ale to będzie 100 stopni.
Świetne są.
do 100 stopni. To znaczy, jeżeli gotujemy wolno, na przykład w wolnowarze, mamy takie biegi, pierwszy, drugi albo pierwszy, drugi, trzeci i on powoli, to jest prędkość dojścia do prawie 100 stopni mniej więcej, prawda?
Do 100 stopni.
Są takie tańsze wolnowary, nie polecam, że one się gotują, to jest garnek elektryczny, ale jak widzimy na przykład, że nastawiamy na low, na przykład to on zaczyna gotować po 3 godzinach. Ja przed pójściem spać na przykład sobie włączam goloneczkę i idę spać. Rano mnie budzi zapach golonki, nie wszyscy to akurat lubią, i ja koło 11 spożywam śniadanie. Jeżeli zjem taką goloneczkę...
I je pan golonkę na śniadanie, dietetyk?
No dlaczego nie? Gotowano.
Czy państwo to słyszeli właśnie? Golonka na śniadanie?
No gotowano.
Słyszałeś to?
No,
<clears throat>
Czy tylko ja?
ja w ogóle golonki nie jem. No.
Czy powiem w ten sposób, moje ulubione śniadanie to jest właśnie albo goloneczka, albo jajka, bo to jest coś, co daje mi dużo energii. Ja przez 20 lat dłubałem ludziom w sercu. W związku z tym, jak szedłem, <clears throat> tak, interwencyjny i chodziłem do pracowni, jak się wchodziło o tej 8 z minutami, to się wchodziło o 15 na przykład.
Jako kardiolog.
No to nie było czasu czasem się podrapać po różnych częściach ciała, a tym bardziej czegoś zjeść. W związku z tym, jeżeli sobie zjadłem taką jajeczniczkę na przykład z 8 jajek, bo wtedy jadłem 8 do 10, lub taką goloneczkę, no to ja mogłem wejść o 8 do pracowni i wyjść o 16 i nawet nie pomyślałem na chwilę o jedzeniu. Nie byłem w ogóle głodny.
Bo została nam minuta, panie doktorze, kolacja.
Kolacja, warzywa, węglowodany ewentualnie, jeżeli ktoś ma jakiś straszny ciąg na takie rzeczy jak makaroniki czy chlebki, no to na kolację,
Węglowodany to czyli makaron, tak pieczywo, tego rodzaju rzeczy, tak?
Gluten?
znaczy w ogóle tego gluten, znaczy gluten to jest ze zboża, tak, nie wszystkie, ale tak, ale generalnie, znaczy przy tarczycy lepiej zjeść węglowodany w ciągu dnia, dlatego że do przemiany hormonów tarczycy, bo tak przysadka goni tarczycę, tarczyca wytwarza hormony, hormon T3. On jest w tkankach przerobiony znaczy T4 do T3 przerabiany. I do tego, żeby się przerobiło, są potrzebne węglowodany, czyli w ciągu dnia ci, co mają z tarczycą problemy, raczej węglowodany powinni zjeść, czyli obiad zamienić, powiedzmy na bardziej węglowodanowy. Natomiast nie łączyłbym mięsa z węglowodanami, bo mięso chce zalegnąć w żołądku dłużej i tam być lepiej strawione, natomiast węglowodany na ogół mówią idźmy dalej, idźmy dalej.
O, bigosik mięsny.
I tu, panie doktorze, stawiamy kropkę. Ja przytoczyłam ten post i ten komentarz.
Golonka na śniadanie. To był hit, panie doktorze.
<laughs> Tak, powiedział Grzegorz, że to jest prywata, ale to jest forma hejtu. Moim zdaniem o hejcie porozmawiamy w przyszłym programie.
Ja cię hejtuję?
Nie, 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 ten komentarz, który przeczytałam o moim jabłko Adama.
A.
Będziemy o hejcie rozmawiali w następnym programie, a ja zwracam się do Państwa z apelem, proszę się badać, proszę o siebie dbać.
A my nadajemy nowe trendy, takie zbadajcie się, dbajcie o siebie i goloneczka na śniadanie, to jest to.
I 5 żółtek!
Byle jeść powoli. Trzeba jeść powolusieńku, gryźć. O tym też chętnie kiedyś pogadam.
A ja nie umiem inaczej, znaczy, dobra, okej, kończymy.